Cześć, dziś zapraszam Was na kolejne zestawienie, tym razem rekordowych samochodów i to rekordowo szybkich. Przedstawię Wam 8 aut produkcyjnych, czyli dostępnych w normalnej sprzedaży, które pobiły realnie rekordy prędkości w swoich czasach. Mówię tu nie o prędkościach podawanych przez producenta, tylko o prawdziwych rekordach osiągniętych oczywiście przez człowieka. Zapraszam. Dlaczego tylko 8 aut? Ponieważ chcę Wam zaprezentować tylko te modele, które osiągnęły powyżej 300 km na godzinę. I zaczynamy od Rufa BTR z 1983 roku, który uzyskał wówczas prędkość 305 km na godzinę. Był to pierwszy samochód, który można było normalnie kupić i który jednocześnie fizycznie rozwinął prędkość maksymalną powyżej 300 km na godzinę. Ruf BTR był przebudowanym Porsche 930 Turbo z silnikiem 3,4 litra, oczywiście w układzie boxer sześciocylindrowy o mocy 374 konie mechanicznych. Miał tylko napęd na tylną oś, ale dzięki bardzo niskiej masie, około 1200-1300 kg, potrafił rozpędzić się do 60 mil na godzinę w 4,3 sekundy, a ćwierć mili przejechał w 12,5 sekundy. W 1986 roku Porsche jako pierwszy producent masowy rozwinął prędkość powyżej 300 km na godzinę, ale nawet znacznie powyżej, ponieważ osiągnięto 319 km na godzinę w modelu 959. Rekord pobito podczas próby magazynu Road and Track. Warto jednak zaznaczyć, że w 1988 roku na torze Nardo niemiecki magazyn Auto Motor und Sport, który co rok organizował tam taki festiwal prędkości, rozwinął prędkość aż 339 km na godzinę. Za chwilę Wam wytłumaczę, dlaczego tego rekordu akurat nie uznano. Porsche 959 jak na tamte czasy był, można powiedzieć, cudem techniki. Miał napęd na cztery koła, podwójne amortyzatory, niesamowite rozwiązania techniczne, których wcześniej nie stosował żaden producent masowy. Jednocześnie miał sześciocylindrowy silnik typu boxer o mocy 450 koni mechanicznych, ale to dzięki napędowi na cztery koła potrafił rozpędzić się do 96 km na godzinę, czyli do 60 mil na godzinę w czasie 3,6 sekundy. Do 200 km na godzinę rozpędzał się w 11,4 sekundy, a ćwierć mili robił w 11,8 sekundy. Teraz wróćmy na tor Nardo i imprezę organizowaną przez Auto Motor und Sport, gdzie Porsche 959 osiągnęło prędkość 339 km na godzinę. Podczas tej samej imprezy inne auto rozwinęło prędkość 342 km na godzinę i był to Ruf CTR, czyli znów Ruf odpowiada tym razem na rekord Porsche.
A Ruf CTR to nic innego jak kultowy Yellow Bird, czyli model bazujący na 911 z 1987 roku z silnikiem 3,2 litra. Oczywiście Ruf w swoim stylu podkręcił ten silnik, zwiększając pojemność do 3,4 litra, a moc podnosząc do 469 koni mechanicznych. Wszystko to pozwoliło osiągnąć prędkość 442 km na godzinę, ale osiągi, czyli przyspieszenie, też były niesamowite. Pomimo napędu tylnego do setki samochód rozpędzał się w 4,1 sekundy, a do 200 w czasie 10,5 sekundy. Ruf CTR przez długie lata był najszybszym produkcyjnym samochodem na świecie, aż do roku 1993. Wówczas firma McLaren, która zbudowała model F1, który jednocześnie zmienił świat motoryzacji na zawsze, pobiła rekord prędkości wynoszący 356 km na godzinę. Co ciekawe, osiągnięto to w dość dziwny sposób, ponieważ prędkość maksymalną policzono, a nie odczytano. Chodziło o to, że kierowca testowy uzyskał maksymalne obroty, po prostu obrotomierz dobił do limitera i jednocześnie zrobił to na najwyższym biegu. Przełożenie plus limit obrotów dało matematyczną wartość 356 km na godzinę. Jeśli chodzi o odczyt, to nigdy nie przejechano produkcyjnym samochodem z prędkością większą niż 340 km na godzinę, ale mimo to uznano, że McLaren F1 był bardzo szybki i jednocześnie najszybszy jak na swoje czasy. Tym bardziej, że ta chęć do przyspieszania pozwoliła sprawdzić go w różnych innych próbach, zarówno ze zmienionym najwyższym przełożeniem, jak i z podniesionym limiterem obrotów. F1 bez problemu rozpędzał się do 380 km na godzinę. A to wszystko za sprawą 12-cylindrowego silnika BMW, oczywiście wolnossącego, bo w tamtych czasach takie jednostki królowały, jeśli chodzi o hiperkary, a jednocześnie McLaren F1 był bodaj pierwszym hiperkarem. I ta jednostka BMW, pomimo napędu tylnego, pozwoliła rozpędzić F1 do setki w 3,2 sekundy, a do 200 km na godzinę w 9,4 sekundy. Jednocześnie McLaren F1 do dziś dzierży rekord prędkości w kategorii aut z silnikiem wolnossącym. McLaren F1 długo utrzymywał status najszybszego produkcyjnego samochodu na świecie, aż do roku 2000, kiedy rekord ten został pobity przez firmę Bugatti. Model Veyron EB 16.4 pobił nie tylko rekord prędkości wśród aut produkcyjnych, ale jako pierwszy samochód produkcyjny przekroczył prędkość 400 km na godzinę. Uzyskano wynik 408 km na godzinę.
Było to możliwe dzięki jednostce Volkswagena z turbosprężarkami o pojemności 8 litrów i mocy 1001 koni mechanicznych. Zaawansowana aerodynamika sprawiła, że te 400 km na godzinę to nawet nie był lada wyczyn dla kierowcy. To była normalna przejażdżka. Samochód ma też niebywałe osiągi. Dzięki napędowi na cztery koła i przepotężnej jednostce rozpędza się do setki w 2,5 sekundy, do 200 km na godzinę w 7,3 sekundy, do 300 km na godzinę w 16,4 sekundy. Prawdziwy majstersztyk. Rekord prędkości BUGATTI Veyrona został osiągnięty w 2005 roku, ale już po 2 latach amerykański producent SSC North America osiągnął jeszcze wyższe, niewiarygodne 412 km na godzinę. Wszystko za sprawą modelu SSC Ultimate Aero, który był amerykańskim hypercarem ze zmodyfikowanym silnikiem Chevroleta Corvette. 6,3 litra, 1197 koni mechanicznych mocy i wszystko to na tylną oś. Powstawały różne modyfikacje tego modelu aż do poziomu mocy 1319 km na godzinę, bo ostatecznie celem było po prostu pobicie rekordu prędkości osiągniętego przez Veyrona. Teoretycznie samochód mógł się rozpędzić do 440 km na godzinę, tak wynikało z jego osiągów i przełożeń, ale fizycznie podczas oficjalnej próby rekordu Guinnessa rozwinięto 412. Oczywiście firma BUGATTI nie mogła pozostać obojętna, ponieważ zbudowali niesamowitego hypercara i on nie mógł skończyć swojej historii jako nie najszybszy samochód na świecie. No i nie skończył. W 2010 roku w oficjalnej próbie rekordu Guinnessa BUGATTI Veyron 16.4 Super Sport, przygotowany tylko i wyłącznie po to, żeby był jak najszybszym samochodem, rozwinął prędkość 431 km na godzinę. Było to możliwe dzięki zwiększeniu mocy do 1200 koni mechanicznych. Jednocześnie auto miało jeszcze bardziej niewiarygodne osiągi niż wcześniejszy Veyron. Przyspieszenie do setki nawet nie jest istotne, bo przyspieszenie do 200 trwa 6,7 sekundy, a do 300 14,6 sekundy. Jednak najbardziej niesamowite jest chyba przyspieszenie do 400 km na godzinę, oczywiście ze startu zatrzymanego 40 sekund. 1/4 mili Veyron Super Sport robi w 9,7 sekundy, niemal jak dragster.
Gdzieś temu wszystkiemu z boku przyglądał się szwedzki producent Koenigsegg, który przygotował model Agera RS, by w 2017 roku w oficjalnej próbie rekordu Guinnessa rozwinąć prędkość 447 km na godzinę. Z Bugatti wygrał lekkością i aerodynamiką. Jego 5-litrowy silnik o mocy 1360 koni mechanicznych przerzuca całą moc na tylną oś. Dlatego też w sprincie nie jest tak szybki jak Veyron. Do setki rozpędza się w nieco poniżej 3 sekundy, do 200 w nieco poniżej 7 sekund, ale już do 300 w 12,3 sekundy. Ale mniej więcej powyżej 300 km na godzinę zaczyna się przewaga Agery RS nad Veyronem Super Sport, który do 400 km na godzinę rozpędzał się w 40 sekund. Agera RS potrafi w 33 sekundy nie tylko rozpędzić się do 400 km na godzinę, ale jeszcze zatrzymać. Samo 0-400 trwa tylko 26,8 sekundy. Co myślicie o takim zestawieniu? Co myślicie o tych pojazdach? Czy rekord prędkości wśród samochodów produkcyjnych jeszcze może zostać pobity? Są oczywiście firmy, które deklarują, że da się przekroczyć 500 km na godzinę, ale czy jest to możliwe? Na pewno nie z silnikiem wolnossącym, prawdopodobnie nie z silnikiem turbodoładowanym. Najpewniej będzie to napęd hybrydowy albo być może napęd elektryczny. Jak myślicie? Czy najszybszym kolejnym produkcyjnym samochodem na świecie będzie hybryda? Czy może elektryk? A może po prostu zwykły silnik benzynowy?